Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w polecanych zestawach na miesiąc marzec. W tym miesiącu dużych zmian nie będzie. My dzisiaj startujemy bezpiecznie z zestawem za cztery tysiące złotych. Niektóre ceny modeli kart graficznych nieco nam zawirowały, no i chyba trzeba troszeczkę odczekać, aż się ustabilizują. No to zaczynamy, myślę, klasycznie, czyli od procesora. Jak widzicie, ja tutaj postawiłem na procesor Intel Core i pięć dwanaście tysięcy czterysta F. To cały czas bardzo dobry procesor sześciordzeniowy, dwunastowątkowy. Jak widzicie, na sokecie tysiąc siedemset. Jego cena na dzień dzisiejszy to czterysta siedemdziesiąt trzy złote. Tak więc myślę, że idealnie wpasuje się właśnie do zestawu za cztery tysiące złotych, ponieważ na platformie A M D byłoby troszeczkę ciężko coś sensownego dobrać. Tutaj natomiast również mamy możliwość postawienia tego zestawu na pamięciach typu D D R pięć, tak więc jeśli ktoś by chciał, to może właśnie zainstalować z tym procesorem, ale nie zdradzając szczegółów, przechodzimy sobie po kolei do płyty głównej. Ja tutaj postawiłem na płytę główną od firmy M S I. Jest to dokładnie model B siedemset sześćdziesiąt P Wi-Fi, właśnie na pamięciach typu D D R cztery. Ta płyta główna kosztuje pięćset dziewiętnaście złotych. Jak widzicie, jest ona tutaj w promocji. Zostało jeszcze kilka sztuk, tak więc kto pierwszy, ten lepszy. Płyta formatu A T X. Mamy bardzo fajnie chłodzoną sekcję zasilania procesora, co zresztą widać. Mamy również złącze M dwa do dysków, na jednym oczywiście radiator, porty wejść-wyjść, tak one się przedstawiają. Płyta oczywiście posiada Wi-Fi, tak więc dla tych, którzy lubią mieć Wi-Fi w komputerze stacjonarnym, to będzie można zaliczyć na In plus. Do tego, jak widzicie, mamy czarny laminat, tak więc myślę, że płyta może się podobać. Przechodzimy sobie teraz do pamięci. Ja tutaj również klasycznie postawiłem na czarne pamięci od firmy Goodram. Są to I R D M Pro. Mamy tutaj trzydzieści dwa giga w dwóch modułach, trzy tysiące sześćset pamięci z opóźnieniami C L osiemnaście w cenie dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, tak więc cena bardzo atrakcyjna. W przypadku D D R-ów piątek te kosztowałyby około czterysta złotych, tak więc jak widzicie, troszeczkę trzeba by było jednak dołożyć. Ja tutaj, żeby wmieścić się w budżecie, zostałem przy platformie na pamięciach D D R cztery kosztem mocniejszego modelu karty graficznej, którego zobaczycie oczywiście na samym końcu, a my tymczasem przechodzimy sobie do dysku. Ja tutaj postawiłem na dysk od firmy Lexar, jest to dokładnie model N M siedemset dziesięć o pojemności jednego terabajta. Prędkość odczytu pięć tysięcy megabajtów na sekundę, zapis cztery i pół tysiąca, dysk w cenie dwieście czterdzieści dziewięć złotych, tak więc całkiem nieźle jak do tego zestawu. Niestety, pomimo tego, że jestem zwolennikiem dysków Samsunga, no to tu niestety nie wmieścimy się w budżecie, aby wrzucić sobie jakieś Evo dziewięćset siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, e, czy nawet dziewięćset dziewięćdziesiąt Evo Plus. Przechodzimy teraz do zasilacza, słuchajcie. Ja tutaj postawiłem na zasilacz o mocy sześćset pięćdziesiąt watów i tutaj pojawił mi się zasilacz od firmy Gigabyte, model P sześćset pięćdziesiąt G.
Z certyfikatem Gold. Tak więc myślę dość ciekawie, w cenie dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. Z tego co widać mamy płaskie wiązki przewodów, nie jest to niestety zasilacz modularny, no ale niestety w tym przedziale cenowym ciężko byłoby znaleźć coś modularnego. Myślę, że taka moc w zupełności wystarczy do naszej konfiguracji. Zasilacz posiada pięcioletnią gwarancję producenta. Co do obudowy, tutaj wybrałem również dość klasycznie, jak widzicie, czyli Endorfy Signum trzysta A R G B w cenie dwieście pięćdziesiąt osiem złotych. Mamy tutaj oczywiście cztery wentylatory na wyposażeniu. Myślę, że tą obudowę zna każdy, więc za bardzo nie ma się tutaj co rozwodzić. Mamy ofiltrowanie, mamy wbudowany kontroler, cztery wentylatory R G B sto dwadzieścia, no i szkło hartowane z boku, tak więc myślę, wszystkie nasze komponenty będą się dość ciekawie prezentować. Co prawda w tym zestawie mamy boks chłodzenie, nie będzie tutaj żadnego I O, które dodatkowo upiększyłoby wnętrze tego peceta, nie ma też świecącego ramu. No ale myślę, w tym budżecie ciężko by było złożyć taki ciekawy wizualnie zestaw. Dlatego mamy tak dość klasycznie, z jakimś tam delikatnym podświetleniem. No i słuchajcie, przechodzimy teraz do karty graficznej. Na samym końcu, tak jak wspomniałem, postawiłem tutaj na nieco wyższy model kosztem właśnie tych D D R-ów, a postawiłem tu dokładnie na R X siedem tysięcy osiemset X T Gaming O C w wersji od Gigabyte'a. Mamy tutaj szesnaście gigabajtów pamięci V RAM, dwustupięćdziesięciosześciobitowa szyna, układ chłodzenia trzywentylatorowy, jak widzicie. Jeśli chodzi o wyjścia obrazu, tu mamy tutaj dwa razy H D M I, dwa razy DisplayPort. Karta bardzo fajna, bardzo ciekawa, jej cena dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Myślę, warto do niej dołożyć, ponieważ R X siedem siedemset X T jest chyba tylko trzysta złotych tańszy, ale oczywiście jeżeli ktoś chciałby słabszy model, który w zupełności by mu wystarczył kosztem właśnie tych D D R-ów piątek albo większego dysku, to myślę, może taki deal sobie zrobić, czyli wziąć R X siedem siedemset X T. Ja tutaj postawiłem na siedem osiemset X T. Myślę, że ta karta świetnie sprawdzi się w zestawie za cztery tysiące i przede wszystkim pozwoli nam pograć w wyższej rozdzielczości niż tylko Full H D. Tak więc ta karta w tym zestawie i ten zestaw dokładnie, słuchajcie, kosztuje, już Wam pokazuję, ile tutaj wyszło, cztery tysiące dwieście trzydzieści sześć złotych. Mam nadzieję, że dzisiejsza propozycja zestawu Wam się spodobała. Niedługo będzie kolejna. Linki do tych wszystkich podzespołów znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Jeśli chcielibyście, abym złożył Wam taki zestaw, piszcie do mnie, linka również macie w opisie. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji kanału. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Na razie trzymajcie się, cześć!